Prawie a godzinę.
No. Proszę bardzo, kogo my tu mamy? KL najczęściej występujący w KL-owskim wideo Maxi 4. Na żywo z koszulką Bullet Club.
Tak.
Maxi, co tam w ROH według ciebie?
Oj.
No, co to jest?
Oglądajcie tego, Fina Balora, Fina Balora.
Niżej! Niżej!
A Ider Buletka przyjeżdża, pamiętajcie.
No.
Dzisiaj. To jest pierwsza walka, idziemy do domu. Bo już nie wiem.
A potem idziesz oglądać Michaela Elgina w akcji.
Tak jest, potem idę oglądać Michaela Elgina. To jest to.
A co nam powiesz o zbliżających się galach ROH i New Japan Pro Wrestling?
A co mam powiedzieć, jak jeszcze żadnej walki nie ma?
No ale
Ale trzymaj to prosto! Potem krzywo wejdę.
patrząc na zapowiedzianych wrestlerów z New Japan.
Na razie jest dobrze.
Jest dobrze. A kogoś ci tam brakuje?
Może i Bushiego. Z takich większych nazwisk. Mam nadzieję, że... Znaczy nie wiem, a musi być Taven z tym, z Bennettem, żeby przegrali apasy. Znaczy, żeby mieli tylko jedną walkę, a potem mogli sobie. Bo więcej ja nie chcę oglądać. Znaczy ja nie chcę.
Nie chcę, widzicie, nie chcę oglądać IWGP Junior Tag Team Champion.
Widzisz? Ile? Nie chcę oglądać Elgina, <laughs> Tavena, Bennetta. To pół własnego zaraz wymienię.
Jaką walkę Michael Elgin dostanie na tych galach?
Będzie wielki rewans z tym, z Watanabe.
Dobra, ja idę.
Zapowiada jakiś street fight będzie ten.
Ale co byś mógł powiedzieć o KL-owskim wideo?
Że beze mnie to spada połowę w dół.
A co sądzisz o swoich występach w KL-owskim wideo? Jesteś z nich zadowolony?
W większości przypadków tak.
A czy będziesz na 1000. odcinku KL-owskim wideo kiedyś tam w przyszłości?
Tak myślę, który to będzie rok. <laughs>
Jak jeszcze Elgin wciąż będzie mistrzem.
Aha. No prawdopodobnie, że Elgin będzie, znaczy jak Elgin do tego momentu będzie, to znaczy, że federacja będzie istniała. Ale może być prawdopodobnie do tego momentu już będzie OH mainstreamowe i trzeba będzie zrezygnować z KLowskiego wideo, bo będzie zbyt mainstreamowe. Trzeba będzie się przerzucić na inną mniejszą federację.
A jaki jest rok 2015 póki co dla Ring of Honor twoim okiem?
A ocenzujesz? <laughs>
No raczej może nie, możesz mówić co myślisz.
Na razie średnio, powiedziałem.
A patrząc na rozwój zainteresowania, ponieważ tak się składa, że w tym roku znacznie lepiej jest, jeżeli chodzi o liczbę widzów w porównaniu do rok temu i 2 lata temu.
Ale widzów czego? Na KLowskim wideo? <laughs>
<laughs> Nie, na galach Ring of Honor.
No, to trochę więcej, no aż takiego skoku.
Wiesz, bo jeszcze na przykład 2 lata temu...
Ja nie wiem, jak to będzie wyglądało, jak ja będę miał tak głowę.
Nie no, jest okej.
Jestem okej.
Na przykład 2 lata temu jeszcze były gale ROH, gdzie było po 300 osób. A teraz w tym roku gal ROH było chyba 10 i średnia na galę to jest 1000 już, więc wiesz, trochę trzeba się napocić, żeby mieć tą średnią 1000. Więc chyba jakoś to wygląda, co?
No, to naciągany ten tysiąc. Czy ja tam widzę kolesia w koszulce Attitude PL?
Nie wiem.
Tak?
Ważne, że widać tutaj kolesia w koszulce ROH i w bluzie ROH.
Dobra, już dość autoreklamy.
Tak jest, koniec.
No. Kariku, jesteś w KL-owskim wideo.
No świetne, szkoda, że nie na żywo, no to wiesz.
No.
Liczę na angaż kiedyś, kiedyś.
Pozdrów Elgina!
Kiedy?
On mnie tu słuchał.
No to wiesz, Elgin i tak się załapie, kiedyś. Na KLowskie Video też.
No tak. A więc, szanowni państwo, oglądajcie Ring of Honor.